Czekaj, teraz to
Siema, tu Smoker i...
Ono sto jeden, który ma lagi.
Ha, ha, Dobra, bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Dzisiaj w tym odcinku wyruszymy na wielką podróż, podróż. A Szymon powie z takim głosem jak w, w zwiastunie podróż?
Podróż.
Dobra.
Yy, deszcz pada.
Deszcz nas nie przestraszy. Schowamy się pod drzewem. Ho, ho, chowałem się. Chowałem się pod drzewem. Ho, ho. Żaden deszcz mi straszny, żaden huragan. I żadna woda, żadna... Mm, no nie to miałem na myśli, ale... Dobra, Szymon, chodź. Idziemy na przygodę doić mućki i, i ujeżdżać konie. To nie ma koni. To jest tym wszystko najlepsze. Ho, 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 ho. Szymon, bierz łopatę i jak będziemy głodni, to sobie ją zjemy. Masz łopatę?
Pochodnie widzę. Co to?
Gdzie to?
Biorę miecz.
Kto to jest? Ja też! Je, a ja łopatę. Kurde, nie no, wezmę miecz. Ła! Co to za gościu? Frajerze, dawaj, dawaj mi te diamenty, dawaj!
To zimno mi!
Moje, dawaj mi je!
Pada!
Dawaj! Dawaj mi te diamenty, dawaj, dawaj, bo cię zabiję, gnoju, dawaj mi je, rzucaj tu.
Zostaw!
Rzucaj je!
Nie, zostaw!
Diamenty.
Dawaj te diamenty, albo cię zabiję.
Diamenty.
Zimno mi!
Dawaj diamenty! Bo jak nie, to się zabiję.
Jasne?
Zostawcie mnie!
Dawaj diamenty, kapiszci.
Dasz, czy mam cię zabić?
Kapiszci. Dawaj diamenty albo
Dawaj mi diamenty.
rżnę ci gardło, chodź tu.
Gdzie jesteś, frajerze?
<laughs>
Dobra, uspokój się, Szymon. Może jest jakiś biedny.
Ogrzymy!
Może ma jeden diament. Chodź, nic ci nie zrobimy. Gdzie jesteś? Tutaj, chodź. Chodź z nami. Pójdziemy. Ogrzać.
Ale mi nic nie zrobi.
Pójdziemy. Nie, nie zrobimy, nie bój się. Pójdziemy ogrzać.
Dobrze, to idę.
Pójdziemy ogrzać i ocieplić twoje ciało.
Odlać?
A, owca, zostaw go!
Odlać?
Owca, zabiję łopatą ją, zabiję! Ha, hu, ha, siu, cza, ho, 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 ha, jała, hu, ha, jo, ho.
Gdzie my w ogóle idziemy?
Do nas do domu chodź.
Panowie, idziemy, bo ja się boję.
Chodź do naszego domu. A tam cię zgwałcimy.
I za tym Szymonem, czy jak on się tam nazywa.
Dobrze, a gdzie jest Szymon? To, tak, za, Szym za Szymonem, dobrze.
Dobra, chłopaki, a co robimy teraz?
Na co?
Strasznie zimno i zaraz nie wytrzymam.
Chodź szybko, idziemy, jak najszybciej. Biegiem. Szymon, a my się przypadkiem nie zgubiliśmy? Nie, nie zgubiliśmy, już wiem, gdzie jesteśmy, bo widzę napis.
Nie widzę coś.
No ja też. Już myślałem, że się zgubiliśmy. I my również, i my również będziemy tacy jak on.
Naszą wieżę.
Ho, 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 ho. Kasper, ej, idzie Kasper za nami? Happy.
A skąd wiesz, jak mam na imię?
Wiem.
No, tak strzeliłem. A jak masz?
Ja Kasper, a skąd wiedziałeś?
No bo ja wiedziałem wszystko. No bo jak mogę nie wiedzieć, jak nick masz Happy jeden dwa jeden?
Ej, chłopaki, gdzie wy jesteście?
W domu! A, Szymon, zostawiłeś go tam!
Gdzie wy jesteście?
Szymon!
Ale ja was nie widzę, chłopaki.
Kieruj się do wielkiej świecącej wieży.
Widzisz u góry świecącą wieżę?
Nie, e, chłopaki, nie.
A może?
Do wielkiej świecącej wieży.
Ja mam pomysł! Ja mam pomysł! Szymon!
Jestem przy jakimś wielkim napisie.
O, dobra, to ja tam idę po ciebie. Jesteś przy, wiem, wiem przy jakim napisie jesteś.
A co tu pisze?
Odcinek specjalny, ale to robiliśmy, żeby był wiz, chyba był zwiastun yy, naszego odcinka.
Odcinek.
O, ten odcinek dopiero będziemy nagrywać. dwunastego listopada, czyli dziś. Dobra, Kasper, Kasper, do nogi. Chodź tutaj, Kasper, chodź!
Tu jesteście, jest!
<laughs> Chodź!
Mam was, chłopaki!
Chodź z nami. Idę z tobą na moro i tam cię w końcu eskwałcę. Znaczy nie, znaczy dam ci obiad. N N to...
O, widzę wieżę, jest!
Dobra, to chodź do, do nas do domu.
Pora...
Jesteśmy. Możemy się...
Co to za studia? Co to za dom?
To jest nasz dom. A ty takiego nie masz, bo ty jesteś bezdomny.
Ja idę spać.
Ej, nie, nie w moim łóżku. Idź do Szymona. Szymon, mamy jakieś łóżko na zbyciu? A, no idź, idź, idź. No nie.
Podaję.
Co?
Łóżko.
Mamy czy nie?
Masz czy nie masz?
Będziesz spał w gościnnym.
Dobra.
Chodź za mną.
Daj mi pokój gościnny.
Chodź za mną, Kepi.
No no, no, no,
Kepi, chodź. Tutaj.
A ty skąd jak Grzesiek mam na imię, co?
no, no, no. No, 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 no.
To ja idę spać, chłopaki.
Idź spać. Idź, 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 idź spać.
Ej.
O, o, o. Ja też idę spać, dziewczyny. I chłopaki. O, Szymono, pójdę na ciebie. A nie. Ko Kasper, jesteś dzieckiem, nie słuchaj. Cing, cang, ciąg, cing, cang, ciąg. Pff. Ole się zrypałeś. <laughs> O, stary, otwórz okno, ale śmierdzi. O, cała chatę zaczadziłeś. Ale śmierdzi, czujesz, Kapi?
Ale fajnie.
Szymonowi wczoraj pyknął i śmierdzi.
<laughs> Duszę się. <laughs> Duszę się, duszę się.
Gdzie? Usiądź sobie, po, połóż się, spokojnie, usiądź, połóż się.
<laughs> Duszę.
Połóż się, usiądź, no.
O kurde, Kepi, spierdziałeś się.
Aby ci się nic nie stało, szybko, usiądź.
Otwieram drzwi.
Usiądź sobie, bo jak coś się stanie, to będę miał karę, że ja cię nie uratowałem. Ale, ej, dobra, jak umrzesz, to w sumie wezmę twoje diamenty. Hmm. Same plusy. Dobra. Nie siadaj, masz chodzić, żeby umrzeć. Ha. Ej, wstawaj. Masz chodzić, by umrzeć. Kasper. Hmm. Kapi. O, o dobrze. Masz umrzeć. Po ci każę. Masz umrzeć, bo masz zemdleć. O, wezmę twoje diaksy, jak umrzesz. O. Szymon, od razu mówię, Simono znaczy, od razu mówię.
Daj mi diamenty.
Simon, od razu mówię, że ja rezerwuję diamenty, jak umrzesz.
Chodź się ogrzać, Kepi, chodź. I chodź się ogrzać.
Nie ogrzewaj go, bo jak go ogrzeję... Ej, gdzie on? Znikł. A tutaj jest. Kacper, no.
I chodź, chodź się ogrzać.
Czemu Kacper nie umiera? Hmm, już tyle chodzi. Jest mu zimno. Ech, bardzo, bardzo dziwne. Kacpron!
Chodź się ogrzać.
Nie ogrzewaj go tam. O, czekajcie.
Ogrzać.
Chwilka. No bo coś się y, stało.
I chodź się ogrzać.
Coś dostałem właśnie wiadomość, że coś się stało Kacprowi. O, słyszycie? No, coś się Kacprowi stało. Hmm. Co to jest? Ej, wiesz, co mu się stało?
O, już wiem, co mu się stało.
Kurde, jeszcze bardziej mnie boli wszystko.
Nie!
Chłopaki, ratuj.
Uważaj!
<laughs>
Nie! Nie! <clears throat> Przepraszam. No proszę, nie umieraj tylko, nie umieraj. Dobra, umieraj, dawaj mi swoje rzeczy. Umieraj, nie umieraj! Umieraj! Nie umieraj, proszę.
Nie umieraj, proszę. Umieraj, dawaj szybko.
Dawaj moje diamenty!
Nie umieraj, chodź się ogrzać.
Znaczy nie umieraj! Co ja mówię? Diamenty, dawaj mi je!
Idź
Chodź się ogrzejesz w lawie.
się ogrzać do pieca.
Nie, chodź go w lawie ogrzejemy, będzie mu cieplej. Mm.
Właśnie lawa jest najlepsza, chłopaki.
No to nie, mam pomysł. Chodźmy lepiej do wody popływać. O!
Właśnie, dobry pomysł.
Umarł! <laughs> Umarł. O!
Co mu się stało?
Odrodził się, jak zmartwych, jak, jak Pan Bóg.
<laughs> Już mi lepiej, już mi lepiej.
Aha, odrodził się jak jako duch.
Zabraliście mi diamenty!
Mam jego diamenty, chłopie. <laughs> Dobre. Mam jego diaksy, ale ja, czekaj, podzielimy się po odcinku. <laughs> Ale mam dużo diaksów.
Rzucę ci jajkiem! <laughs> To ja idę sobie, bo mi zabraliście diamenty.
<laughs> Nie, proszę nie idź. Nie idź.
<laughs> Bo jesteście tacy źli.
Nie, oddam ci je. Gdzie jesteś? Gdzie, gdzie? A zresztą, diaksy są ważniejsze niż ty. Na razie, frajerzy.
Na pewno mnie oddasz, czy...
Oddam! Oddam, chodź. Chodź, oddam ci.
To daj mi to.
No chodź, oddam ci. Chodzisz. No, chodź. Szymon, nie zamykaj się przed nosem. Chodzisz, chodź, chodź. Oddam ci, chodź. Co ty robisz? Chodź.
Ej, chłopaki, wiecie, że mnie chuj boli na razie.
Nie, nie wiemy.
Macie coś na chodzenie tego?
Słuchaj, mamy, ale pierw co zrobimy, żebyś nie cierpiał i żebyś nie uciekał. Pierw cię zabijemy, a potem ci oddamy diamenty, dobra? Dawaj mi tutaj, chodź gnoju.
Dobrze, ale oddacie mi je?
Dawaj, chodź mi tutaj, gnoju jeden. Gdzie ty jesteś? Franco jedna.
Zabiłem go.
Dobra, znowu żyję, chłopaki.
Hej!
Więc oddajcie mi moje diamenty.
Nie, to ja mam cię zabić, złodziej z ciebie jest. Szymon, zabij tego pedała. Dobra, Kasper już nie żyje i już nie będzie go w tym odcinku. O, ale smutne. Bo nie żyje.
No trudno.
Nie odrodzi już nigdy.
Nigdy się nie odrodzi, bo go zabiliśmy po raz trzeci, a po raz trzeci się już nie odradza. Teraz, teraz Simono sto jeden. Możemy oglądać I T V. On był dzieckiem i nie mógł, a my mamy po dziewiętnaście lat i możemy. Ole! Ja, ja, jo, jo, ciak, ciak, cing, ciąg, cing, ciak, ja, ciu, jo, tak, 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 to były pola polskie. Teraz przełączam na angielskie. Yes, yes, dobra, mała bania. Teraz, kurde, idziemy na chiskę. Cing, ciang, ciąg, cing, ciang, ciąg. O ja, ua. Fajne, nie? Szymon, faj, faj, fajna bajka, co nie? Patrz. Jak to pisze? Jak? Plus siedem. I możemy oglądać, chodź. Oj, ua, ale fajna muza, fajna muza, jest. Yeah, F, O, yeah, check me on, walking no, we need step big time. Wiesz co? Trochę mi smutno bez Kepiego. A ci?
Jego diamenty.
Ja mam jego diamenty. Znaczy mamy, my, my mamy.
Masz diamentów?
My mamy. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy, ale po odcinku się z tą podzielę.
Ile masz diamentów?
Wiesz, ile on miał diam...
No daj mi połowę.
Mia, miałem tylko trzy diamenty, nie? A on, a on człowieku miał ten czterdzieści jeden dia diaksów.
Mam tylko sześć diamentów.
A, a on miał czterdzieści jeden, dlatego...
Ja mam tylko sześćdziesiąt.
No to potem się podzielimy. Wiesz, ja wiem co możemy zrobić.
Ile masz?
Chodź, ja mam pomysł, hurra! Lepiej zostaw swoje rzeczy, bo będzie bolało. <laughs> O, o.
Dobrze.
O, o, zostawisz swoje rzeczy? Zostawię rzeczy. O, mam nawet łóżko jedno. O, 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 mam płytkę też, pamiętam jak byliśmy. Po tą płytunię. O, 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 o. Ej, jest noc czy dzień? Bo jak jest noc, to Creeper nas zabije. A powiedz to takim językiem jak w, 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 zwiastunie Creeper.
Dzień. Zaraz będzie tego.
Zaraz będzie noc, a co?
Yy, zaraz będzie noc, a co?
O, to musimy iść spać.
No chodź, idziemy.
Albo nie, już pójdziemy popływać lepiej. Idziemy popływać, nie?
Idziemy.
Chodź, idziemy popływać.
Chodź.
Szalalala, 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 szalalala. Ej, gdzie ty chcesz pływać? A! Gdzie mam pływać? O, chodź! Chodź, popływamy, chodź, popływamy w Warcie. Chodź, chodź, do Warty chodź. Chodź do Warty.
Tutaj, chodź, tu jest jezioro.
Tutaj, chodź, tu jest jezioro.
Ale ja mam tutaj...
Chodź, ja widziałem tutaj, chodź.
Chodź, ja widziałem tutaj, chodź.
Ale ja mam Wartę, chodź! Koło naszego domu jest Warta.
Cho- ale chodź tylko zobacz.
Cho- Ale chodź tylko zobacz.
Nie, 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 ja chcę do Warty, chodź do Warty.
Tu jest Warta.
Dobra, to ty idź tam sobie, a ja idę jakoś do Warty.
Tu jest Warta.
Ło! Ale ta Warta jest głęboka. Ale fajna. Nie, ale pływamy, pływamy sobie. Te, ej, ta Warta jest z cegłówek i ma taki daszek jakby. A, wyjdę jeszcze.
Warta, chodź do mnie.
Ale ja jestem w Warcie.
Warta, chodź do mnie.
Ale ja jestem w Warcie.
Je...
To jest studnia.
To jest Warta, kłamiesz.
A, to jest studnia.
A, nie żyję, hura, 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 a, hura, a. O, dobra, to na razie kręcił dla was Smoker i... Kręcił, sorry, sorry. Kręcił dla was świętej pamięci Smoker i... Simonus.
No sto jeden.
No właśnie.
No sto jeden.
Więc koniec tego odcinka. Nara, chłopaki. Kasper, odrodziłeś się już? Dobra, yy, na razie.